Przed chwilą jakiś chłopak pokazał mi ciebie, że ciebie ogląda.
No. O! No mam widzów.
No, bo ty jesteś ta na z, co, coś tam, ale nie wiem co.
No, <laughs> no,
Bo ja ogólnie to mam kanał my, a, ty, r, o, X na YouTubie trzeba wpisać.
no co ty? Ale żeby u mnie cię nie znali, to raczej niemożliwe.
Nie, ale tam się reklamuje po prostu, wiesz, zawsze trzeba tutaj sobie radzić w życiu.
Nie, ja rozumiem.
No. A czemu w ogóle tak przy ścianie masz ten, w sensie stanowisko?
No w kącie za karę siedzę, co?
No tak pytam z ciekawości.
Spoko.
A czemu nie masz jakichś figurek?
Figurek? A po co mi?
No. No nie wiem.
Ja nie siedzę z pontonem.
Nie siedzisz z pontonem?
Nie.
No ja siedzę z pontonem, bo lubię pontony.
No i po co ci ten ponton?
Jakby i co? Po co mi ten ponton? Żeby za nim pływać.
Okej. Będziesz go sprzedawał czy coś?
No nie wiem właśnie, co mam z nim zrobić, szczerze. Jakby nie jest mi potrzebny, bo co ja z nim zrobię? Aczkolwiek jak na przykład będę miał pięćdziesiąt lat, sobie go wyjmę z piwnicy i sobie pomyślę, jaka fajna pamiątka, nie?
Tak.
No. I moim dzieciom go sprzedam.
Robiłem z siebie debila na Ome T V. Fajna pamiątka.
No dokładnie tak, żebyś wiedziała, w sensie jakby mnie to cieszy, jakby mam...
Też sobie powinnam coś zostawić za te zmarnowane lata.
To weź sobie jakiegoś pontona kup.
Po co?
No nie wiem, tak żebyś sobie mogła popływać, posiedzieć.
Nie, raczej nie.
Pozdro, Gabi. A ty jesteś...
I ty w ogóle masz jakąś spinę z Tonem, czy co?
Nie, nie, ja posłucham. No, słucham.
No nie wiem, właśnie, nie wiem, nie wiem ten.
Czemu? Czemu, czemu, czemu tak pytasz?
Bo jak z nim gadałam, to on coś tam mówi, że cię nie lubi, czy coś.
Jakby no, w sensie ja nic tu się nie wypowiadałem na jego temat, aczkolwiek widziałem jakiegoś tam shota, jak mówi, że ja kopiuję czy coś takiego, w sensie jakby tak, w sensie nie wiem, czy dokładnie jego, czy to w ogóle o kopiowanie coś poszło, ale wiem, że tam, tam były informacje, które były moim zdaniem na przykład nieprawdziwe.
Że jego.
Dok- dokładnie teraz to, to w sumie nie wiem.
Okej, nie, ja nie widziałam. No.
Ale jakby no, kon- konkurencja. Piszą na czacie jeszcze konkurencja, że wypadł z nią.
Ja konkurencja, ja jestem dziewczyną, co, co oni gadają?
No to... Czyli, że jak jesteś dziewczyną, to nie jesteś konkurencją.
No nie, nie robię nawet tego, no, nie wiem.
A wiesz o tym, że ty masz łatwiej w życiu niż ja? Jeśli chodzi o bycie...
Że na YouTubie?
No.
No nie wiem, czy łatwiej.
Łatwiej masz. Jakby prawie wszystkie laski mają fajniej. W sensie nie fajniej, tylko łatwiej.
Znaczy ja już to słyszałam, to nie, w żaden sposób nie obraża, no ale każdy ma swoje zdanie, nie?
No ale no taka prawda.
Ja na przykład, yy, w sensie mnie większość bab ogląda, więc też to nie jest takie, że yy, jakoś, nie wiem, przyciągam stulejki.
A ile masz w statystykach? Tak plus minus. Patrzyłaś kiedyś?
O gościu, ja nie wiem, jak w statystyki wejść. Ja na YouTubie się totalnie nie znam. Ja...
A, ty taka świeża tu jesteś.
Znaczy ja trochę robię te streamy, ale...
W sensie trochę, co to znaczy trochę dla ciebie?
No z cztery miesiące.
Aha, no. Żyćko mija bardzo dobrze, nie masz na koncie, dziękuję Szymuś za trzy złote żółwiczek dla ciebie. I szanuję. Ja na przykład robię cztery lata. Jakby, jakby no.
Nie, ro- nie robisz czterech lat.
Robię cztery lata.
Nie robisz.
Robię. Byłem u Zebo kropka p l tak z dwa lata temu może. Byłem hejtowany fest, jakby no.
I robię cztery lata. Jak mam ci to udowodnić?
No ale wcześniej na pewno coś innego robiłeś.
No, w sensie... Mam... Skipnij ją. Nie będę jej skipał. Poczekajcie, widzowie, muszę skończyć zdanie.
Ale hejterzy.
Yy, yy, w sensie tak z dwa lata temu też robiłem na przykład, zrobiłem z trzy filmy z Omegle, które się nazywały Robię z siebie debila na Omegle.
No. Okej.
<laughs> Więc jakby robię to całe życie, odkąd się urodziłem. Chcesz jakiś dowód na to? Mam ci pokazać?
Dawaj.
To ja ci pokażę mój stary kanał.
Dobra.
Z pięknymi wspomnieniami. Tylko nikomu nie pokazuj, dobra?
No, no.
A i widzowie, kto jest nowy, zostawia suba na moim kanale. Podkreślam na my o im kanale, bo teraz gadam z koleżanką, w sensie no, nie jesteśmy koleżankami, ale jakby wiecie, chodzi o nią, żebyście jej przez przypadek suba nie dali. Dużo...
Dzięki. Ty to kumpel jesteś, nie?
Nie ma za co. Czy dużo przegapiłeś? Nic ciekawego. Tylko z koleżanką gadamy. Hmm. O, patrz. To jest mój film. Skywarsy.
No to ja też tak.
Cztery lata temu.
O Jezu, ja myślałam, że wiesz, to jakieś tutaj. No nie wiem, Minecrafty też się za dzieciaka nagrywało.
Co? Dziękuję. No ale jakiego dzieciaka? Cztery lata temu też byłem dorosłym tutaj samcem.
Masz szesnaście lat chyba.
Alfa, no szesnaście, siedemnaście prawie.
No to.
Zapraszam cię na urodziny. Przyjdziesz? Szkoda. Ja już na to liczyłem. Ale mam też normalne filmy, jakby takie, które... Mm, czekaj, bo... Ekstremalny test kibli publicznych. Taki mam film na przykład. Mam te...
Ojoj.
Spalamy sto tysięcy paragonów. Mm, co chcesz obejrzeć, co? Dzisiaj jest pełen repertuar.
To może te kible.
Kible? Żartowałem, kibli ci nie puszczę. Kible są dla mnie. Aczkolwiek wpatrz się w te znaczki. Robię z siebie debila.
Ale grzywę miałeś potężną.
Lata temu. No, dlatego mam czapę. Diss na T V N zrobiłem. Puścić ci?
No, dawaj.
Ja ci puszczę, widzowie. Puszczę wam diss na T V N, tylko piosenkę tu zatrzymam. Poczekasz chwilę pięknie. Dziękuję, tak myślałem, że poczekasz. Patrzcie, diss na T V N, film z dwa, no, dwa lata temu zrobiony, ponad. Wczuj się w tego bita. Kiedyś byłem raperem, aczkolwiek zostałem youtuberem.
Teraz youtuberem.
Trochę tak gówno widać, ale no.
Nie, widać trochę. Dobra, starczy.
Starczy? Jak to starczy? Nie wiem, dziesięć sekund minęło.
Starczy. Bo skręca trochę.
Co cię skręca?
W duszy mnie skręca.
Ty nie masz gustu muzycznego, wiesz co?
No dobra, no nie mam gustu.
Ja, ja lecę dalej.
<laughs> Dobra.
Aż mi się kamerka takie piksele zrobiła przez ciebie. Ale ci wybaczam, nie ma problemu.
Żegnam.
To do kolejnego, siema.
Dobra. To.
<laughs>